Siemano, to znowu my, ja jestem Ignacello, a ze mną jest?
Zręczny.
No i witam was już w trzecim odcinku z gry Drakensang Online. No i dzisiaj jesteśmy w Lochach Dusz. Pójdziemy do laboratorium kłamstw. No, dzisiaj zrobimy, w tym odcinku będzie intro, już po raz pierwszy, dlatego fajnie. Ja się bardzo cieszę z tego powodu.
No i może na końcu filmiku, no na pewno odetniemy na tym, na właściwie, no na Kali. Na pewno odetniemy, ale no może pójdziemy na końcu odcinka na nią.
Dobrze. Ten odcinek będzie podzielony na dwa party. Znaczy, że będzie tak, że będzie trzeci part część pierwsza i trzeci part część druga.
No.
No i będzie, myślę, że nazwa to będzie, to tak jak teraz part trzeci będzie później, nie wiem, tam część pierwsza z drugiej i nie wiem, na przykład wybijanie potworków z podziemnych, nie wiem, lochów na przykład. Coś w tym stylu. A w drugim odcinku na przykład przejście do mrocznego laboratorium. Coś w tym stylu i pokonanie Kali.
O ile pokonamy. Chociaż wątpię.
O, no nie, i zawalczenie z Kali.
O, duryjski łuk długi.
Ja muszę sobie...
Ale ja trochę takiej jednej rzeczy nie kapuję, bo w schronieniu Weariana jest taki NPC, no, czyli rycerz Leonard, a tutaj jest taki boss, ciało rycerza Leonarda. No i ja właśnie trochę tego nie kapuję, o co w tym chodzi.
No to przecież mógł tu być, nie wiem, może to są... Będzie jakiś quest, żeby odnaleźć jego ten... Coś.
No, może. O, tutaj jest trochę tych potworów trochę tutaj jest. I sobie wezmę. O, miedź mi wypadła ze skrzyni.
No i tutaj sobie jak spimy. Ja mam już 26 level, Marcel ma 21. I muszę wam powiedzieć, bardzo mi się podoba ten taniec ostrzy, ponieważ on dobrze się z niego nawala. I teraz wam pokażę o coś takiego. To jest coś takiego. I to mocno wali i zaznacza wrogów. O, i mogę nawalać kilku wrogów naraz. To jest bardzo przydatne. No ale to pobiera bardzo dużo koncentracji, ponieważ aż 50. Ale jeżeli jest na przykład, o, na przykład taka gromada, to można tak zrobić dwa razy. Jest po sprawie.
O, amestyt surowy.
Wow.
O, trochę ich tu jest.
No to może poczekaj, to ja ich z tańca ostrzy. No tak. O, i... Jebu!
Wow!
Kurczę, uwziął się na mnie.
Wow! Ale tak trzech mnie z kuli walnęło. O. Nie wiem. No na pewno ich rozwalimy, ale... No.
Czego ty tu chciałeś mnie rozwalić?
Nie no, no bo mam mało HP już.
Marcel, ile masz kryształów prawdy?
151 tylko.
A ja mam 260. Nieźle, nie?
No. Chodź.
Zbieram cały czas. I czekam na, żeby mi się zdarzyło szczęście i żeby zdobyć jakąś nadzwyczajną, fajną rzecz na mój level i żeby sobie ją odblokować za to.
Jakby co to mam jeszcze 126 mrocznych monet. Mówię...
Ja mam tylko 38.
No, bo ja teraz po prostu no, dostałem, ciągle dostaję takie szczęście, można kupić w jednym ze sklepów coś takiego jak rutynowe szczęście, czy coś w tym stylu i to daje coś takiego, że więcej, że lepiej dostaje się ten. I ja to wykupiłem sobie za 200 mrocznych monet i to mi daje, że codziennie mam lepsze loty i to mi daje, i to mam to na 3 dni jeszcze jutro.
Dobra, no to chodźmy już. Do
No a u ciebie jakieś dźwięki słychać.
No wiem, wiem.
A. To może coś z tym zrób.
No nie, to...
To może zamknij drzwi.
No, właściwie to my zaraz będziemy kończyć.
Czemu? Przecież podzielimy to na dwie części, powiedziałem.
No tak, ale w parcie drugim tego filmiku to do laboratorium kłamstw mieliśmy się udać.
No tak, no aha, no dobrze, no to tutaj jest laboratorium kłamstw. A ile mamy czasu?
No i jeszcze mamy czas.
Ile?
No, gdzieś 3 minuty.
A ile jest nagrywania? Ile już się nagrało?
7:46.
Aha, no to zaraz będziemy kończyć, tylko tutaj jeszcze chwilkę wybijemy, dojdziemy tak troszeczkę i już będziemy. Marcel, to patrz na czas, pamiętaj.
No wiem, bo w Bandicamie można tylko 10 minut nagrywać niestety.
No, i podzielimy to na dwie części, to będzie taki mniej więcej tak 19 minut filmik, myślę, że to wystarczy.
No.
O, uwielbiam je.
No. Zbiegły eksperyment, to jest fajna nazwa dosyć. O, i tu bot będzie z tego co pamiętam.
No.
Ja sobie skrzynię wezmę.
O, mam już 277 kryształów prawdy.
O. Ja dwa szkielety zaraz rozwalam. O, głowa szakala.
A może w czwartym parcie, może pójdziemy, nie wiem, bo Ignacy mi mówił, że...
Chodź na chwilę, chodź na chwilę tutaj. No co?
Ignacy mi mówił, że sam pokonuje takiego 25 potwora niezwykłego, Bearcha właściwie. To może, no, bo to może się na niego udamy.
Bear. On jest bardzo fajny, taki i nazwiemy go Głodny Misiu, bo on chodzi z takim tym.
Z taką maczugą, gdzie ma przyczepiony taki ul.
No. Dobra, Marcel, ile mamy, bo zaraz nam się...
Już musimy kończyć.
Dobra, no to zaraz wracamy was do części drugiej. Na razie.
No, na razie, cześć.